Przy Nekropolii Kochanowskiej widzę, bo proszę bardzo.
Nie, słychać.
Jak widać nawet po samym budynku, Centrum Regionalne jest dość nowe, bo powstało dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwunastego roku. Właśnie zostało oficjalnie otwarte. Sala, w której Państwo się znajdują, jest to sala audiowizualna i jak Państwo widzą, w niej jest również możliwość prowadzenia odczytów. Takie odczyty Świętej my dzisiaj nie będziemy nic prowadzić, ale powiem Państwu parę słów, co tutaj właśnie się znajduje i co Państwo mogą tutaj zwiedzić. Jak Państwo już zdążyli zauważyć, <clears throat> e, następnie mamy Piotra, który był sędzią grodzkim. Piotr był bardzo zaradny, gromadził e, majątek. Z pierwszej żony miał dwójkę dzieci, z drugiej, z Anną Białaczowską miał już, jak widać, sporo potomków, w tym Jana Kochanowskiego. Tutaj Jan jest zaznaczony taką tak czerwoną literką. Tutaj natomiast już mamy dzieci Jana Kochanowskiego. E, Córka Ewy, Zuzanna, wybudowała właśnie kaplicę Owadowskich, która znajduje się w korytarzem. Mamy kolejną salę i w niej wiszą trzy ornaty. Najstarszy, ten środkowy, jest ornat siedemnastego wieku, jest najcenniejszy. I z tyłu, jak Państwo zobaczą na ornacie, ten ornat jest ufundowany przez rodzinę Kochanowskich. I z tyłu, a świadczy właśnie o tym ten herb umieszczony z tyłu na ornacie. Czyli właśnie ten kruk na pniu z czterema sękami w dziobie trzymający pierścień z diamentem. Tu również jest bardzo ciekawy, ponieważ z przodu na ornacie znajdują się historie, data, daty związane z historią Polski, natomiast z tyłu są wszystkie daty związane z budową naszego kościółka. Ostatnia sala tutaj, do której Państwo sobie y, tam gablotki misyjne naszego księdza proboszcza, księdza Zenona Sali, naszej parafianki Wiesławy Kutyły. I można właśnie sobie zobaczyć <clears throat> takie bardzo ciekawe pamiątki misyjne. Natomiast na górze, nad tą gablotą misyjną, jeśli Państwo sobie zwrócą uwagę, znajdują się obrazy wykonane ze skrzydeł motyli. Te motyle op-, motyli, motyle, blizny, obrazki. Znajdują się również tam pamiątki związane z działalnością na naszych ziemiach Armii Krajowej. Również są pamiątki z drugiej wojny światowej. Także serdecznie zapraszam tutaj do obejrzenia. Następnie tutaj jeszcze Drodzy Państwo, jeszcze zapomniałam powiedzieć właśnie o tej rozecie. Tą rozetę właśnie wyko- wykonał nasz y, tutejszy taki rzeźbiarz, który y, Siejemy Pan Bóg szybko odwiązał ten problem i zabrał je do siebie. Trzecia żona troszeczkę się przestraszyła. Y, on był też takiego niezwykłego chłopa, był chłopem również rzeźbił, również ceramiczny. Rzeźbił dla Rycha Kniza, podarował mu y, jego żonie złotą broszkę, a jemu, jemu y, złoty zegarek z brylantem. I synowi i córka, także to było żydzi zgubieni dla Niemców.
Już bardzo dobrze.
Synów udało się uratować, córka niestety zginęła w obozie koncentracyjnym. Sam Milicz nie przeżył drugiej wojny światowej, bo zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Także jak Państwo będą w Belwederze, tam też są prace.
To są z tych z misji.
Tutaj właśnie tak, na tym ornacie jest właśnie ten płód. To jest wiadomo, że
Obraz nie interesuje.
Nie, one same Same obumierały i właśnie miejscowa ludność je zbierała.
Nie,
Spokojnie, aż tacy źli to nie są. Tutaj właśnie są pamiątki też z dworów. Mamy również kosę kościuszkową. To jest córka takiej postaci jak No. Kochanowski żyją. Mieszkają w tej chwili są rodzeństwo.
Stefanie też się urywa już.
Tak.
Tak, to już wszystko.
Poliksenie,
Tak.
Tak.
No,
Dokładnie, coś nowego dla mnie to jest.
Tak, dwa lata w zasadzie czynne to jest drzewo genealogiczne w zasadzie miesiące dni.
No.
Ale to dużo i te monstrancje też naprawdę są bardzo piękne.
I ciałem Chrystusa nie może być wykonane z innego metalu niż złoto. Czyli jeżeli kielich jest srebrny, pozłota. Tak, wykładzina. To o geometrii kubicznej. Złoto z kości.
O tych eksponatach, ale powiem coś o tym, bo Zwoleń nie tylko słynie z Jana Kochanowskiego. Zwoleń słynie nie tylko z Jana Kochanowskiego, ale też z odkryć archeologicznych, które tutaj były nad rzeką Zwolenką w naszym mieście. I odkryto tutaj właśnie ślady bytowania prehistorycznego. Większość praktycznie tych wykopalisk jest w Muzeum Archeologicznym w Warszawie, bo to było na wielką skalę europejską te właśnie wykopaliska. Także zachęcam, żeby też sobie zwrócić uwagę na tą gablotkę.
Tam ząbelczyk jest.
Skrzynia wiana.
Zresztą niedaleko stąd w Krzemionkach są kopalnie.
Ten, to jest ząbelczyk mamutka.
Skrzynia na wiano. Kilinki.
Tak, ząb trzonowy mamuta.
Łoże z siennikiem.
No w tej chwili się
No Marko, schowałam przed chwileczką. Schowałam, ale ja się rozstawiam się do zdjęcia. Na zgoda.
A K też było.
Ale A K było, ale to było
Dopiero później.